Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta i spotykamy się tym razem już w kolejnej wersji Minecrafta 1.2.2, z tego co pamiętam. Nie wiem. Także nic wam tu nie będę opisywał, o co chodzi, co weszło nowego. Jest mnóstwo poradników i tego typu rzeczy do tego, ale ja wam przedstawię po prostu jedną rzecz, która mnie najbardziej zaciekawiła w tym nowym update'cie i na co właśnie tutaj czekałem. Chodzi oczywiście o lampkę. Tworzymy ją, kładąc jeden glowstone po środku i po dwóch stronach, po cztery, o Boże święty, północ, południe i tak dalej, redstone po tych stronach, tak właśnie. I powstaje nam lampka, którą możemy użyć oczywiście do podświetlania różnych mechanizmów, kurde. Jeszcze jedną rzecz sobie muszę zrobić, kurde, cobblestone, cobblestone, hops, hops, okej. Z tego się chyba robiło, prawda? Wajchę chcę zrobić. Tak, dobra, udało się. <clears throat> Dawaj patyczki. No. Czyli tak, zobaczmy, jak to będzie działać w takim razie. Haha, świetnie. Widziałem już kilka rzeczy, co dodali w tej wersji. O właśnie, czym to trzeba rozwalić? Czy jak ręką rozwalimy, to tak, wróci nam. Także można spokojnie to rozwalać, ile chcemy. Poza tym moby są teraz inteligentne, dlatego ogólnie patrzyłem, jak to działa. Chodzi tutaj o to, że one nie będą szły po prostu za nami na wprost, tylko będą szukały drogi do nas. Czyli na przykład wejdą nam po schodach zamiast iść i bijąc w ścianę twarzą, tudzież mordą i tym podobne, dobra. Ale to nie o to chodzi. A tak, właśnie, przerzuciłem się na podstawową wersję teksturek, ponieważ jeszcze chyba nie wyszły te na tą wersję, tych co używałem. Także na razie jesteśmy na tych i powiem wam szczerze, że fajnie mi się gra, fajnie mi się gra i może nawet przy nich przez pewien czas zostanę. Parę razy padłem, a miałem level chyba numer 40. Tak, już chciałem robić sobie taki naprawdę potężny pokój do enchantowania broni i innych narzędzi. No ale oczywiście musiałem się zabawić ze żwirem i zrobiłem sobie wieżyczkę, źle oszacowałem wysokość i się zabiłem.
Później, nie wiem, który miałem level, ale chyba jakiś 16, czy z tego co pamiętam. Teraz mam 8, ponieważ kolejny raz padłem. Oczywiście, to jestem ja i ja musiałem kilka razy paść, żeby się wreszcie przekonać, że śmierć to jest coś złego i nie powinniśmy tego robić na co dzień. Dobra, a więc zobaczmy sobie, może tutaj jest gdzieś zombie, zombie, zombie. Tutaj gdzieś go słyszałem. O, jest! Patrzcie, jak się patrzy. I to tak już inteligentnie się patrzy. A, jestem dumny z tego. Także rozgrywka inaczej. Z każdym nowym update'em rozgrywka w Minecraft staje się coraz bardziej, moim zdaniem... O! Słyszeliście takie pup, pyk, pyk, pyk. <laughs> Fajnie, dodali dźwięk, jak kura znosi jajko. Dobra, rozgrywka staje się coraz bardziej ciekawa. I tak, co ja sobie miałem teraz zrobić? No dobra, mam tutaj trochę drewna. Ja sobie go wziąłem chyba tylko po to, żeby... No tak, zrobiłem sobie małe źródełko. Znaczy zrobiłem sobie tutaj taką mini, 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 mini niszczator <laughs> do różnych rzeczy. Ostatnio... Jezus Maria, dlaczego ja wziąłem drewno do lawy? Ja pierdzielę, no głupi, no głupi, no po prostu głupi jestem, no. Dobra, kolejne jajko. Dobra, idziemy zrobić jajecznicę, już tego tyle mam, że masakra. Dobra, a więc zrobimy sobie troszeczkę inaczej to teraz. A więc pójdziemy, no kurde, tak jakoś dziwnie po tym update'cie mi się otwierają drzwi. Ale dobra, zostawmy to, nie musimy przecież mieć wszystkiego idealnie. Czy tam było kolejne jajko? Chyba nie. Dobra, weźmiemy sobie te kamienne cegły, o, z tego sobie zrobimy. No, fajnie. Strasznie mi się podoba ostatnio ta cegła, także zacznę jej używać częściej. Haha, to jest dla was taka podpowiedź mała. Do następnych odcinków. Jeśli ktoś skuma, to jest po prostu moim mistrzem. Dobra. Jak widzicie, też ogarnąłem lagi. Jest wszystko dobrze i mam nadzieję, że teraz się będzie fajnie nagrywało. Ogólnie muszę was przeprosić, że ostatnio się nie pojawiały odcinki z tego, ponieważ dopieszczałem ostatnie elementy grafiki, tutaj trochę rzeczy robiłem, a tak naprawdę nagrałem dla was kilka odcinków dla was nagrałem, ale uznałem, że są one słabej jakości dźwięku, występują w nich lagi i tego typu rzeczy, dlatego po prostu uznałem, że nie będę tego wrzucał.
Próbuję. Już lepiej wrzucić taki jeden na 2 tygodnie, czy dłużej odcinek, ale żeby był dobrej jakości, prawda? Także dobra. Ech. Stolik. I zrobimy sobie troszeczkę tutaj. O. Tego sobie troszeczkę zrobimy. Trochę patyczków, tego. Mam nadzieję, że wystarczy. Tak jest. Tu, tu. Oj. Holy fuck. Hyc, hyc, hyc. Jest, tak, pięknie. Raz, dwa. Hop. Zrobimy sobie taki... No nie. Dawaj to. Zrobimy sobie taki... Kuźwa! No. Dawaj to! Ty złodzieju jeden. No, może nawet powiększę sobie ten basenik. Lawy basen. Basenik lawy. Jak to cudownie i słodko brzmi. Dawaj moją dźwignię. Mateusz! Wajchę przełóż. Ha, ha, ha. Mistrz jest. Dobra. Zrobimy sobie kamienny dach, który podtrzymuje jakieś 4 słupki drewniane. Dobra, ale ogólnie Minecraft nigdy nie był swego czasu straszliwie realistyczny, także mam nadzieję, że na takie fanaberie możemy sobie pozwolić. Tutaj. Taki jakiś sobie zrobimy po prostu. Nie będę wydziwiał. Może kiedyś to będę dopieszczał, ale na razie pozwólmy sobie zrobić po prostu głupi daszyk. Myk, myk, myk. Hop, sasa. Cholera. Okej. Jest, jest, jest. Dobra. Ostatnia rzecz, to tak sobie zakryjemy to. I tak to będzie słodko wyglądać. Tu. Hop, hop. Po 4 narożnikach. Oczywiście symetrycznie i pięknie. Moja siekiera. Siekiera, siekiera. Dobra, mam nadzieję, że tutaj nie zginę, gdy będę wchodził i niszczył rzeczy. No ale dobra. To byłoby teraz na tyle, ale dobra. Pójdźmy teraz sobie do naszej stacji kolejek. Tam mam jedną rzecz do zrobienia. Poza tym uznałem, że czas troszeczkę upiększyć nasze wejście i stację kolejek. Ogólnie tam wewnątrz i całe to pomieszczenie. Także mam kilka takich pomysłów. Nie wiem, czy je w tym odcinku zrealizuję. Ale oglądajcie tak czy siak do końca. O, tutaj sobie może jeszcze oświetlę. Tak zauważyłem teraz na tym tekstur packu.
Może nie teksturpaku, to nie jest teksturpak, to jest podstawowa wersja. Że tak w pewnych miejscach mam ciemno, ale fajnie wygląda ten stone. O, widzicie, tutaj sobie po prostu dałem glowstone'y zamiast pochodni zwykłych. Przestawiłem się na taki tryb. Tutaj miałem kilka rzeczy do zrobienia. Tutaj nic nie poszerzałem. Tutaj jedyne, co mi się stało, to po prostu, o, właśnie. Takie złe rzeczy. I tutaj czerwoną sobie postawię. Ogólnie jeszcze zrobię sobie a z dwie pochodnie czerwone. Przyda mi się. To mogę wziąć. Dobra, ślicznie. Tu, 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 tu. Jeszcze chyba tutaj wystarczy. Dobra, o, idealnie. Tutaj chyba rozlała mi się woda i usunęło mi po prostu tory. Tak, takie bardzo brzydkie ze strony Minecrafta wydarzenie. No nie. Słyszę tutaj pająka. Pająka. Pająku, gdzie jesteś? Nie macie tutaj, to co mi syczysz? Czyżby jakiś spawner? Słyszę wodę. I chyba, że sobie tutaj gdzieś plumka... Chyba gdzieś sobie tutaj plumka... O, no, słyszę wodę, no kurde, woda w środku miasta. Chodź tu, tu. Gdzieś, no tu, tak. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. A pokopmy sobie chwilę. <laughs> Zobaczmy. Nie, na górze to słyszę. O, dziwne. No ale dobra, wolałbym do góry nie kopać. Okej, mam was głęboko w poważaniu. Dobra, nie będę na razie tutaj. To sobie wezmę jeszcze tego stone'a i zaklejamy to. Nie ma potrzeby się tym martwić. Później to może odkryję. No tak, tutaj mogą mi się rzeczywiście w pewnych momentach spawnować potwory. Nie jest to oświetlone dobrze. Dlatego może się przejdźmy tutaj i zabezpieczmy to na wszelki wypadek. Okej, tutaj już to lepiej wyszło. Zacząłem sobie robić już trzeci poziom w niektórych miejscach. No nie, i teraz nie wiem, w którą stronę iść. Okej, w tą chyba. Tu trzeba. I tu. Tak. A ty może jakiegoś dopalacza zrobię, jak myślicie? Dopalacza, dopalacza.
Tu, oj, to. Dzięki. Tak. O nie, nie! Ale głupie, okej. Tak będzie dobrze. No i git. Dobra, tam już nie będę się zapuszczał, tam już mam nadzieję, że jest to oświetlone. A teraz po prostu przejdźmy sobie i wróćmy się do tamtego miejsca. Try, ty, ty, ty. Bunny hop, bunny hop. Jep, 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 jep. Trzecie miejsce. Muzyczki nie ma. Czy ja mam muzyczkę włączoną? Mam muzyczkę. Tak, jesteśmy na trybie normalnym. Ogólnie ostatnio grałem dużo na trudnym, żeby nabijać sobie doświadczenia dość dużo. Fajnie się na tym bawiłem, przyznam, fajnie. Ale... A nie, nie ma ale. Tym razem nie ma ale. Mi się strasznie to podobało. No nie. To jest skandal. Dlaczego to nie działa? Okropieństwo. A, ostatni tor mi został także. Dobra, to ja sobie położę tutaj czerwoną pochodnię. Czy działa? Nie działa. What the fuck? To co? Tutaj mam położyć? A niech będzie i tak. No dobra. Spoko. Ważne, żeby spełniało swoje wymagania. Tutaj mamy nic, nie mamy. Zacząłem robić trzecie, a tutaj nam akurat przecieka dach. Wezwałem dawno temu już hydraulika i nie przyszedł menda jedna łysa pieprzona. Aha, pierwsze ja tutaj wyłożę to czerwonym, bardzo pięknym czerwoną, piękną czerwoną bawełną. Kurde, ile razy ja to już to powtórzyłem. No ale dobra. Myk, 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 myk. Może pasuje nabić troszeczkę levela, jak myślicie, haha. Tutaj mamy różne creepery. Au! Tak! Oh yeah, oh yeah, dwa. Super, ale to ekstra zrobiłem. Dobra, i tak jak mówiłem w którymś odcinku, albo... Nie, ja ogólnie nie wiem, co ja mówiłem i co było w ostatnim odcinku, ponieważ nagrywałem, tak jak mówiłem, kilka odcinków ale ich nie wrzucam. A tam też dużo informacji powiedziałem i nie wiem tak zupełnie, o co chodzi. O, tutaj jakieś zbagowało mi się światło. Czasami takie rzeczy się pojawiają. Nie wiem, o, widzicie? Nagle takie jakieś ciemne to się robi. O, i kolejne. O, rany, rany boskie. Rany boskie! Czarno mi się robi przed oczami. To jakaś choroba. Doktorze, czy ja przeżyję?
A giń. O ty kurde. Dawaj expa swojego. Jeszcze dwóch twoich przyjaciół zabiję i wracam do domu. Oj, jakoś ten Enderman się dziwnie na mnie patrzył. Bardzo niemiło. Kurde, wydawało mi się, że umiem walczyć z creeperami. Chyba się troszeczkę przeceniłem. Ale to było nie fair. Teraz ta akcja była nie fair, ponieważ zaszły mnie od tyłu. Co to jest? To ja tutaj czuję jakiś podstęp. Czy to jest łopata? Czy właśnie teraz wypadła łopata z zombiego? Pewnie jej użył, gdy się wygrzebywał. O! Wziąłem przeklętą łopatę. Żelazna łopata. O ty kurde, czyli teraz można... A czy jakieś inne jeszcze narzędzia wylatują z tego? Zobaczmy. Zabijmy kilka zombiaków. Jeśli takie narzędzia różne i nie tylko łopata będzie wypadać z zombiego, to można będzie już na początku gry zdobyć żelazne przedmioty i normalnie się rozbudowywać. Okej, spoko. Mi to pasuje nawet. Nie wiem dlaczego, ale lubię strasznie początkową fazę gry. Wiecie, gdy mamy drewniane kilofy i tam się dopiero budujemy itp. Itd. Nie, nic nie wypadło. No szkoda. Tam jeszcze mamy jednego zombiaka, ale na razie creeper. Creeperze, giń. Haha. Dobra, jeszcze tutaj zombiaczek. A chodź, skoro jesteś taki inteligentny. No nie, nadal jesteś niższą formą inteligencji. Nie, dobra, no to może później się z tym pobawimy, a na razie, bo mnie tutaj zjedzą te wszystkie potwory. No, jak widać, Enderman też nie grzeszy rozumem. Dobra, i właśnie sobie teraz przypomniałem, patrząc na te, no, piaskowce, dlaczego lubiłem tak ten tryb. Dlaczego tak bardzo lubiłem piaskowce na tym tekstur packu? No tak, chodziło mi o to, że one <laughs> przypominają mi trochę białą czekoladę, a ja białą czekoladę bardzo lubię. Także jeśli któryś z widzów będzie chciał mi ją podarować, to nie odmówię. A będę wręcz bardzo, bardzo wdzięczny. Dobra, tam jakiś głupi Enderman koło mojej platformy stoi. Dobra, czy coś jeszcze miałem tutaj zmieniać? Aha, w następnym odcinku na pewno pokażę wam jakieś mechanizmy, które użyłem z lampek. Tak, mechanizmy z lampek. Ogólnie tak sobie myślałem nad kilkoma rzeczami, co mam zrobić. O, a zaatakujemy sobie tego gostka kostka. O nie, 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 nie. Zabiję cię tym. O właśnie, tak się teraz zdziwiłem, dlaczego on się tak długo nie teleportuje.
No nie, gościu, proszę cię. Spaliłeś się już pewnie w słońcu. Ej, dobra. Ouu, hops, dawaj moją siekierę. <laughs> Teraz powinien <laughs> przed tym zanim zaczął padać deszcz, powinien powiedzieć: ach, to się zepsuło, to się zepsuło. Czy może być jeszcze gorzej? <laughs> Błyskawica i deszcz. Ha, taki wiecie, stały fragment <laughs> w wielu filmach, pokazujący, że jednak może być gorzej. Dobra. Czy coś jeszcze mam wam do pokazania? Dobra, może wam jeszcze... Oj, dobra. To było bardzo niefajne. Dobra, pokażę wam jeszcze, co udało mi się wybudować. Czyli najpierw tak, zacznijmy od tego, że nie robiłem zbytnio dużo przy Koloseum. Nie robię przy nim zbyt dużo, ponieważ czasu nie mam, nie mam weny i jakiejś zachęty, żeby tutaj <laughs> bawić się w różne struktury, oklepane schematy. No ale ogólnie coś tam wybudowałem. Chyba nie będę nawet podchodził tam. Nie, dobra, podejdziemy. Buduje się już drugi poziom. Tak jak na polskiej budowie, no. W cudzysłowie, Boże, w cudzysłowiu buduje się. To jakoś mozolnie się same stawiają klocuszki. Ale jednak. Coś tam jeszcze w środku porobiłem, zacząłem robić początkowe pomieszczenia. Oj, oj, dobra, wejdźmy sobie tutaj, zrobiłem sobie takie schodki. Całe, tak jak mówiłem, całego poziomu jeszcze nie zrobiłem. I zacząłem tutaj coś sobie budować. Tutaj mają być ogólnie takie jakby więzienia, gdzie będą przechowywani niewolnicy, którzy mają walczyć na arenie, która będzie troszeczkę wyżej, właśnie ponad tym poziomem. I będą zjeżdżać, po środku będzie taka jedna wielka winda. Mam nadzieję, że zrobię tu jakiś mechanizm i która będzie ich do góry będzie ich wiozła na arenę. Także dobra. To byłoby na tyle, co miałem wam pokazać. Jeszcze tylko przejdźmy się do biblioteki, raczej do pomieszczenia, do drugiego pomieszczenia, które będzie właśnie tą biblioteką, gdzie będzie dużo książek i tego typu rzeczy. Zrobię taką dziwną, pozakręcaną bibliotekę. Będę się wzorował troszeczkę na Harrym Potterze, ale ogólnie na jakichś tam filmach czy kreskówkach i tego typu rzeczy. Żeby to jakoś fajnie też wyglądało, ho, ho. Muszę jakoś zagospodarować tylnią część mojego domu. Jakoś tak łyso wygląda w porównaniu do przedniej części, gdzie jest ogród i w ogóle to wejście i ganek i tego typu rzeczy. No ale dobra. Pójdźmy sobie właśnie tam. Pokażę wam to drugie pomieszczenie. Na razie zrobiłem tylko podłogę. I tak jak została zrobiona zresztą większa część całej tej biblioteki, Począwszy od wejścia głównego i tej całej początkowej struktury, tak i te drugie pomieszczenia, które są po bokach i mam nadzieję, że będzie też z tyłu. Nie jest on całkowicie kwadratowy, dlatego próbowałem... Boże święty. Złe słownictwo. Próbowałem jakoś odbiec od tego standardu, że Minecraft jest jednak kwadratowy i to jest właśnie esencja tej gry. Dlatego zaczynam budować tak jakby bardziej okrągłe, ostre budowle. Także tutaj mamy, no, po odśnieżeniu <laughs> dopiero to zobaczycie, albo dopiero później. Zobaczycie, że to jednak nie jest okrągłe, tak jak tutaj jest dużo rzeczy pościnanych. Tutaj tak samo. O, jak ładnie teraz wygląda ta woda. Haha. Przyzwyczaiłem się do takiej białej, dość troszeczkę brzydkiej, co mi trochę naprawdę nie pasowało. No ale dobra. No to tak. To by było chyba już na tyle, co miałem. To, co miałem wam pokazać, pokazałem wam. Także, no cóż, do następnego odcinka. Na razie, cześć!